Siemanko, z tej strony Jey Key i witam was w drugim poradniku na moim kanale. Ten poradnik to będzie e, ciąg tak jakby e, filmów, ponieważ nauczę was robić stronę internetową w prostym programie, jakim jest notatnik, tak, prostą stronę internetową, bez żadnych tam e, dziwnych zakładek i temu podobne. E, dobra, ale nie przedłużając, w dzisiejszym odcinku przedstawię wam tak zwany szkielet e, strony, czyli co zrobić, żeby w ogóle nasza strona e, się odpaliła, nie? A więc weźmiemy sobie nowy dokument. E, sorry za szum w mikrofonie, ale już idzie do mnie nowy mikrofon. No i odpalam sobie taki oto notatnik. No, no i piszemy e, wszystkie komendy wpiszemy w takich oto e, klamrach, czy jak to się tam nazywa. Tutaj piszemy H T M L. E, to jest język stron internetowych. Tutaj piszemy head. Kiedy rozpoczynamy takie coś, e, robimy, kiedy rozpoczynamy jakąś tutaj e, zakładkę, czyli na przykład tak jak head, to robimy bez ukośnika. Kiedy już e, kończymy, to robimy ukośnik i head. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Nie wiem, jak ja wam to wytłumaczyć teraz. Body. Znowu body i H T M L. I to jest tak naprawdę podstawowe, podstawowy szkielet. Teraz bierzemy plik i koniecznie zapisz jako. Wybieramy sobie miejsce, akurat sobie wybiorę pulpit. Zapisujemy jakie wszystkie pliki i wpisujemy tutaj nazwę naszej strony, na przykład film, film i koniecznie na końcu musi być kropka H T M L. I tutaj musi być też koniecznie wszystkie pliki. Zapisz. Teraz jak widzicie, tego już nie, otw- nie otwieramy, to już w sumie możemy nawet usunąć. To już nam jest niepotrzebne. Jak widzicie, już tutaj mi się wyświetliło akurat z przeglądarki Internet Explorer, ale nie bójcie się, nie używam go na co dzień, po prostu to jest ustawione jako domyślna przeglądarka. Ta strona na razie jeszcze nie jest w internecie umieszczona. Umieszczamy ją za pomocą różnych portali internetowych w internecie, że każdy mógł sobie jej wyszukać, ale to kiedy indziej, pod koniec już. Najpierw ją zrobimy. Teraz, jeśli chcemy ją dalej edytować, bierzemy Na nim. Otwórz za pomocą, no i notatnik. E, tutaj między head wpisujemy e, nazwę naszej strony. Dzięki, e, dzięki tej nazwie wklepanej w Google będzie można tą stronę znaleźć. Wpisujemy ty i tyle. Tutaj wpisujemy nazwę strony, czyli na przykład film w moim przypadku. Taki samo jak daliśmy tutaj w te, na samym początku, że tutaj jest film. I title. No. Tutaj wpisujemy jeszcze różne inne rzeczy, dzięki którym będzie łatwiej znaleźć to w Google, ale tym na razie się nie zajmujemy. Tutaj wpisujemy cało, całe serce strony, czyli tutaj wpisujemy, jaki ma być kolor tej strony, tekst i tak dalej. Na przykład kolor, zaczekajcie, jak się wpisuję, znajdę w swoim tutaj notatniku. Przedstawię wam dzisiaj pod, przedstawię wam dzisiaj, co tutaj można wpisać. Na przykład weźmiemy, jakie ma być tło. Hmm, tylko że to może być trochę ciężkie to znaleźć. Ale pewnie zaraz znajdziemy. E, a, dobrze, już tutaj na przykład mówię, cały czas wpisujemy w tych klamkach B, O, D, B, G, kolor równa się i wpisujemy tutaj, jaki chcemy mieć kolor. Na przykład ja sobie wezmę gry, e, Boże, co ja pisałem. Green. Można także tutaj wpisać e, numer. Numer. No i tutaj już nie kończymy tego dalej. Nie kończymy tego, że na przykład wpisujemy tutaj znowu body i to reszta, tylko to jest już serce strony. Dobra, i zapisujemy to. Teraz odpalamy znowu. Ups. No odpala się. Coś się zwiesiło, ale zawsze stoi. Internet Explorer. No i mamy na przykład takie coś. Możemy także pisać sobie tutaj różne rzeczy i to wszystko się nam wyświetli na naszej stronie. Na przykład piszemy, jak zrobić stronę internetową. I teraz jeśli chcemy pisać od nowej linijki, to nie idziemy do samego końca albo klikamy Enter, bo tak to będzie nam się pisać cały czas w tej samej linijce na naszej stronie. Tylko tutaj piszemy e, B R, B R, no. I teraz już dopiero nam się będzie pisało na nowej stronie. Coś tam na przykład napiszemy, o. I zaraz zobaczycie, że to jest już na innej. Tylko trzeba to odświeżyć, o. I widzicie? A gdyby tego nie było, Teraz odświeżamy. Widzicie? E, nic to nie pomaga, że w innej. Dobra, i tak to wygląda. To by było na tyle na dzisiaj. To jest to podstawowe wszystko, co chciałem wam dzisiaj pokazać, czyli cały szkielet i co wpisujemy tutaj, co wpisujemy tutaj. No i myślę, że wam na razie pomogłem. Jeśli film się spodobał, nie, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Komentujcie, subskrybujcie. No i na razie cześć. Pa. Trzymajcie się. Cześć.